Sprawdził, jak funkcjonuje Urząd Miejski, uczestniczył w spotkaniach i wizytował miejskie inwestycje. Tak w skrócie wyglądał dzień pracy jednodniowego burmistrza Mrągowa Kamila Węglewskiego. Pan Kamil jeden dzień władania miastem wylicytował podczas mrągowskiego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, a voucher zrealizował piątego marca.
Zdecydowałem się na to z chęci poznania pracy burmistrza, jaką pełni funkcję, jak mija ten dzień. Z ciekawości, czysta ciekawość po prostu.
Pan Kamil do pracy stawił się rano po godzinie ósmej. Najpierw odbył rozmowę z burmistrzem Stanisławem Bułajewskim i jego zastępcą Tadeuszem Łapką. Otrzymał swoją pieczątkę i metalowy pin z herbem Mrągowa. O godzinie dziesiątej uczestniczył w warsztatach biznesowych w ramach projektu Mazury to Biznes. Później spotkał się z kierownikami referatów w mrągowskim magistracie i rozmawiał o bieżącej pracy w urzędzie. O godzinie dwunastej pojawił się w szkole podstawowej numer jeden przy ulicy Bohaterów Warszawy, gdzie trwa kapitalny remont budynku. Zapoznał się z zakresem prac i kosztorysem. O czternastej przybył do Urzędu Marszałkowskiego w Olsztynie, gdzie spotkał się z marszałkiem województwa Gustawem Markiem Brzezinem. Rozmowy dotyczyły między innymi wspólnej promocji samorządów Mrągowa i województwa w sezonie letnim. Po spotkaniu z marszałkiem wrócił do Mrągowa i wziął udział w spotkaniu z przedstawicielami Mrągowskiego Forum Młodzieży, gdzie zapoznał się z ideą powołania młodzieżowej telewizji.
Jako osoba postronna stojąca z boku nie zdawałem sobie sprawy nawet, jak to ciężka jest praca i jaki jest natłok tych wydarzeń, ile tak naprawdę czasu trzeba poświęcić dla danej osoby, dla danej funkcji. No, wyjazdy, szczególnie Olsztyn. No, praca naprawdę dość intensywna. No, powiem szczerze, że zakończona grubo po godzinie dwudziestej.
Przez cały dzień panu Kamilowi towarzyszył prawdziwy burmistrz Mrągowa Stanisław Błajewski. Na koniec burmistrzowie zjedli wspólną kolację i zadeklarowali, że na pewno jeszcze nie raz się spotkają.